Witam was w nowej serii na moim kanale z Theme Park Tycoon. Wydałem na tą grę pięćset robuxów, więc szkoda by nie było z tego nagrywać odcinków. Dobra, więc zaczynam od zbudowania oczywiście chodnika. Dobra, niech to poleci. Okej. Wejście trzeba zrobić. Problem jest największy taki, że gram na telefonie. To strasznie utrudnia mi rozgrywkę. A może lepiej użyję primitivesów. O, idealnie jeszcze na środku się znajduje. Taki. Ogólnie to nie bardzo ciężko się gra. I z tego powodu budowy będą wychodzić trochę brzydkie. A to jest ten magnes. Ja tego nie zauważę. Muszę nawet to zrobić. I teraz to tak. Pierwsze już zbudowane wejście jest. To jest najgorsza część, czyli kolorowanie tego. Daję ten drugi kolor. Ten. Ten kolor. No i teraz do tego oczywiście. Coś musi być metalowego. Ale tak czy tak nie wyszło zgodnie z planem. No i znowu teraz do ścian. Najgorsze w budowie jest to, że to bardzo się nudzi budowanie, ale efekt końcowy będzie, może być bardzo ładny. Mógłbym stworzyć drugi kanał na ten temat, ale już mi się w ogóle nie chce. O, i zapomniałem powiedzieć, że jeśli pod-, spodoba wam się ten content, dajcie znać w komentarzach, czy mam dalej go nagrywać, czy nie. Bardzo mi to pomoże i no nie wiem, co dalej powiedzieć. Jak już jesteśmy przy timelapsie, napiszcie słowo park rozrywki, a ja przypnę wam serduszko.
Zapomniałem zmienić nazwę swojego parku. Czyli z tego na M G Gaming Movie Park. Cena jest przystępna. O, i teraz zrobione. Mamy to, zostało mi tylko dziewięć tysięcy pieniędzy, więc z tym jest akurat już większy problem. To jak się zapytacie, po co mi to jest, to później się dowiecie. A w tym odcinku na ten czas to tyle. Trzymajcie się, siemanko.